Witajcie, z tej strony DEFAUSED, a dzisiaj kontynuujemy serię Zagrajmy w Sleeping Dogs. Jest to już czwarty odcinek. Podejdźmy sobie po amunicję do naszego gnata, choć może byśmy się przebrali, bo ten strój zbytnio mi nie odpowiada. Zmieńmy sobie szybciutko w kompletne stroje. Nie, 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 przepraszam. Wymienimy sobie szybko na jakiś tutaj treningowy. Strój agenta 47. Celność broni palnej o 50%. No niech będzie. Polecimy tak. <clears throat> Na gołą klatę. Open the door.
Take it from me, you will never be happy with a criminal.
Witaj.
He is not doing anything illegal, Lao Mao.
Widzimy tutaj nasze sąsiadki rozmawiają coś o kryminale. Wszędzie przemoc. Teraz tak. Rozejrzyjmy się na mapie, co my tutaj mamy. Dealer samochodów. Zawrotna prędkość. Dostępna jest nowa sprawa. Koszulki Ting. To są sklepy, tak? To jest karta 1000 cięć. Zadania policyjne. Dostępna jest nowa sprawa. Oczywiście tutaj w policję za bardzo ingerować nie będziemy. Ja bym od pana chciał... Otwieraj. O proszę, od razu jakie samochody. Takie specjalnie dla mnie przyszykowaliście, widzę, no zarąbiliście, no nie pogadasz. To jest też radiowóz Duch, najlepszy nieoznakowany radiowóz. Importowane z Vancouver w Kanadzie. United Front Games. O proszę, no i to będzie coś dla nas, auto z turbodoładowaniem na każde tereny. Jak najbardziej.
He was part of the family, cherished and adored.
Też bym chciał być na swoim miejscu, chociaż przez ten jeden dzień.
Then tragedy struck. Peter the Pig left home for an adventure, an epic story that will have you crying in the aisles.
Ale pociska, bez kitu z turbodoładowaniem.
Winner of 5 awards, showing in a cinema near you.
<clears throat> Przepraszam. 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 Proszę mnie przeprosić. Źle skręciłem, ale to nie szkodzi.
A, wyhamowałem, wyczułem normalnie, wyczułem. Gdzie już uciekasz? Szt. Macie coś? Lipa. Tu nic nie znajdziemy. Siemanko. Przymiel.
Wait, you okay, man? You look like someone took a shit on your face.
Jackie, I'm just a little frustrated stuck being Winston's errand boy.
Żebym ja ci zaranie nasrał na twarz.
You know, I was making serious bank back in the States.
Come on, our dude.
Przebrałem się, on do mnie będzie mówił, że ja...
Winston's a loyal guy. He'll hook us up when the time's right.
Szczyt chamstwa.
You can't always wait for the world to hand you what you want. Sometimes you gotta just take it.
Totally, man.
It's time to take a little initiative. We gotta prove ourselves to Winston and the Sun On Yee, or we'll never move up. Is there anything going down in the next few days?
Shit, yeah, there is. Dog Eyes has a big shipment of stolen goods coming in.
Well, it's good for Dog Eyes, but that might be too much too fast. Last thing I need right now is taking a sticky red pole up my ass.
It's not like that. It's a small deal. Word is there's only a few low-level London looking after it. We boost that shit and give Winston a nice fat cut, he's gonna be mad impressed. No way he doesn't promote us after that.
Ale widać czujny nasz <clears throat> bohater.
We have to be certain that we trace anyone or us.
Sure, of course. They're never gonna know it was us. Unless we get caught.
Well, we won't unless you fuck it up. Come on, get in.
Time to move up in the world.
I tu super bryka się kończy. Lecimy jakimś
Where'd you get the van?
My uncle at the chop shop around the corner.
złamasem.
Call it a pre-stolen ride. I'm thinking I'm gonna get a steady girlfriend.
Oh, yeah?
What do you think of Jiu Mei?
You're not worried that she doesn't want to talk to you?
Hell no. If I let that stop me, I'd never ask anybody out. What about you? You ever think of finding somebody?
A relationship. Wouldn't really work with my life right now.
Sure it could.
Z przyzwyczajenia jechałem sobie po prawym pasie.
You're one of a kind.
A co tam?
What's all the crap in the back?
Przepraszam.
The haul from my last score, baby.
Przepraszam, proszę mnie przeprosić.
Oh, shit. Oh, whoa.
Oj, oj, oj.
Put on his mask. Can't let Dog Eyes boys know.
Jesteśmy na miejscu.
There should only be a few guards.
Keep the engine running.
A co tutaj się wyprawia? Co to ma znaczyć? Co to za machlojki jakieś?
Come and get me!
Pokażmy, na co nas stać. Trzy naraz, kapciuchy.
Oh, yeah, get him. Get him, that's right.
Z niewyjaśnionych powodów przerwało mi nagranie, więc szybciutko się przebrałem i już lecimy na misję. A więc wsiadamy w samochód triady i lecimy. I jesteśmy na miejscu. Nie wyłączając silnika wyskakujemy do nich.
Come and get me!
Come and get me. Oj. Chyba uderzył kolegę, nie wiem, bo spojrzałem się w innym... troszkę inną część ekranu, ale na to wygląda. Oj. Przepraszam was bardzo. Łamanie kości. Podejdź, podejdź tylko.
Oh yeah, get him! Get him, that's right!
Do kosza. I powerek. Uuu. Niszczenie z wykończeniem.
There's more of them!
Oj, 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 oj. Coś mi nie poszło. Uj, panowie. W grupie siła, co? Gdzie z tym łomem tutaj? Do ludzi. W ogóle mam inny strój w misji teraz niż ten, co ubrałem na siebie. Nawet nie zauważyłem, kiedy się przebraliśmy. Gdzie z tą kosą tu, panie? Ho, ho, ho.
Wait, you are hardcore. You beat those guys like it was nothing.
I moja kosa.
The watches should be in the warehouse, man.
Kto następny?
Shit, they're taking off with the goods!
O nie, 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 nie.
Go, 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 man!
Ale jaka muzyczka.
Don't let them get away, man!
Taranowanie. Możesz taranować pojazdy po twojej lewej i prawej stronie oraz te, które znajdują się przed tobą, wciskając lewy kontrol. Pierw to trzeba go dogonić, a następnie będziemy myśleli coś. A. Come on. Oj. Nie pykło. Pięknie. Nice jump. Ja taką ciężaróweczką.
I thought you said this was gonna be easy.
Pięknie. Ma? Prawie następny.
Whoa! Hurry up, man, they're getting away!
Noż.
That's them! Get them! Get them! Get them!
Wariat. Turym. Ale mnie zgrzał, naprawdę.
Don't let them get away, man!
Skróty. Tym razem się skróty opłaciły.
Run them off the road! Ah! Yeah, hit him, hit him, man!
Już tam. No nie gadaj. Ale wariat. Zaciekle ucieka.
Faster, man!
Tyryryry, tyryryry.
We did it, man! We did it!
To było perfekcyjne.
Hang on, I'll get the watches. <laughs> Wait! We got him!
Mamy dzida.
Damn, that was crazy, man! We did it! Holy shit, we did it! Check it out! It's raining caviar!
That was our big boost? A shipment of cheap watches?
What?
Jackie, these are fake as fuck.
Holy shit, Tylo, the cops Wait, drive.
Psy. Tego można było się spodziewać.
Whoa!
Co przejechał po budzie. A jakbym was tak staranował, co wy na to?
Man, why can't they just Leave us alone.
Ciekawe, kto nas podkablował. No, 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 pięknie. Haha.
Lost him, right?
Chciałeś wydymać Freda, to teraz Fred wydyma ciebie.
Did we lose them?
Okej.
I think we lost them.
Alright.
Yeah.
Nie w tą stronę. Wróć.
Clear, man.
Siema.
No wonder there's so many criminals in this town.
Zupkę ciepłą na wynos. Szunshishan, poproszę. Dziękuję.
What do you think will happen with Dog Eyes?
I don't know. He's an asshole, fucking guy. But
Tak w ogóle to coś za głośno jest ta muzyka. Nie wiem, czy mi się ustawienia tutaj moje nie poprzestawiały dźwięków. Ale nie. Aczkolwiek słyszę ją bardzo głośno.
Be afraid of him.
yeah, wait, you just got back. You know who's who before you start talking about bosses that way.
Dobra, lecimy. Po swoje.
Comes a time you got to stand up to guys like that no matter who's backing you. What caused the bad blood?
I don't know. They used to be tight, though. Hard to believe Dog Eyes would turn on a friend like that.
He always was a shit, even when we were kids.
Driftem. Ograniczenie do 50. W ogóle gdzie my wjechaliśmy? O proszę.
So where's this guy we're meeting?
Don't worry. Take it here.
You sure you don't want me to stick around?
Oh, man, I got it under control. So, Nora.
All right, your deal.
Hey, wait. You did good out there. Here. Take this watch. You earned it.
Right, I finally hit the big time.
No, więc nasza pierwsza misja wykonana. Co my tu mamy? Rozejrzyjmy się trochę. Otrzymaliśmy nagrody. Podrobiony zegarek. Raport informatora i oczywiście 200 baniek. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Mogę ci nakopać do dupy? Nie, ty tu tylko sprzątasz, tak? No to co? No to zmywajmy się stąd. No i lecimy dalej.